Witajcie przyjaciele! Dzisiaj szykuję młodziki do Kanady, do dwóch różnych hodowców. Wybiorę wam przepiękne gołąbki z najlepszej linii hodowlanej Kulbackich. I jeżeli chcecie jeszcze domówić kilka młodzików lub chcecie więcej wiedzieć o naszej hodowli, o naszych porad, proszę skontaktować się do taty. Każdy, co ma nasze gołębie w Ameryce i w Kanadzie, niech się jeszcze dzisiaj skontaktuje z moim ojcem. Pomagamy w lotowaniu i w hodowli gołębi pocztowych. To jest jeden z gołąbków, który poleci też do Kanady. siedemdziesiąt trzy trzydzieści sześć. Później wam jeszcze pokażę te rodowody. Zaznaczę je. Transport już zarezerwowany. Czekam tylko na sygnał z lotniska i gołębie zostaną wysłane. Nie trzeba żadnej kwarantanny w Kanadzie czy w Ameryce. Wszystko u nas odbywa się na miejscu. Mamy umowę z lotniskiem i za bardzo tanie pieniądze można je wysłać. Mogę je wysłać do Ameryki lub do Kanady. Także do Kuwejt mogę wysłać wam gołąbki za bardzo niską cenę. Piękny ptak. Ja się teraz biorę do roboty, szykuję gołąbki, a później wam je wszystkie sprezentuję. Mam dla was niespodziankę. Dzisiaj mój syn Joshua ma urodziny, rok. I naszykuję wam jeszcze po jednym gołąbku gratis. Przesyłkę ja płacę. Jeżeli chcecie jeszcze domówić sobie młodziki z Kanady lub z Ameryki hodowcy, dzwońcie. Pojadą wszystkie za jednym zamachem.
Niedługo transport. If you want order young birds to Canada or to U S A, please call me. The next transport is soon. Tak, tutaj jest twój prezent od mojego syna Joshua, ma dzisiaj rok. Przepiękny gołąb, super zbudowany, tak jak te inne sześć, co ci wybrałem. Numer jego jest osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt dwa. Zanotuj sobie go. <laughs> Zaraz ci je wszystkie pokażę. osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt dwa. Young Bird from Kulbacki to Canada. Tak, tutaj są pana sześć młodych zamówionych do Kanady, plus jeden dodatkowy od Joshua prezent. Są to gołębie z naszych najlepszych linii hodowlanych. Dokładne rodowody wyślę pocztą. Tutaj masz te numery tych gołąbków. Dokładną listę jeszcze wyślę tobie na maila i na Skype'a. To jest jeden dla pana O B. Dokładne rodowody wysyłam państwu pocztą. sześćdziesiąt siedem trzydzieści cztery. Będzie niedługo w Kanadzie. Ja tu szykuję teraz młodziki do Kanady, a nasze młode lotniki trenują jak szalone. Tu znowu przyszły.
I to bez grama chemii, koledzy. Chcecie więcej wiedzieć o naszych metodach hodowlanych i lotowych? Skontaktujcie się z nami. Pomagamy każdemu. Pomagamy każdemu. Wiedzy nigdy nie za dużo. Panie Obe, pana młodziki już naszykowane, a tutaj w rękach trzymię prezent od mojego syna Joshua, który ma dzisiaj rok. Piękny ptak, samczyk. Numer jego jest dziewięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt sześć. Kawał samca. Jeżeli i ty chcesz mieć takie gołębie, kolego, co nas oglądasz, skontaktuj się z nami. Naszykuję tobie drużynę do rozpłodu. Będziesz nas długo pamiętał. Będziemy razem współpracować. Czyściutkie, zadbane, bez grama lekarstw. Każdy wasz gołąb ma też adresówkę. Tu pana gołębie, cztery sztuki zamówionych, plus jeden dodatkowy. Gratis. Gołębie z naszych super rodzin hodowlanych. Z gołębi, które nie tylko u nas się spisują, ale także i w różnych krajach. Pamiętajcie, oryginały kulbackie tylko u Kulbackich.